Wizards of the Coast nienawidzi swoich fanów, przy-, przypadek milion pierwszy. Nie wiem, czy słyszeliście, ale jakiś czas temu powstał mod do takiej popularnej małej gierki nazywającej się Stardew Valley i ten mod pozwalał na granie różnymi postaciami, N P C-ami z Baldura Trójki. Około dwudziestu z tego co pamiętam. No i cieszył się oczywiście ogromną popularnością, a Larian Studios stwierdził, że prezes Larianu stwierdził, że to jest super, że fani tak lubią ich postacie i że chcą je widzieć też w innych grach. No i co robi Hasbro i Wizardzi? No to co robi Hasbro i Wizardzi, czyli pozywa fanów za bezprawne użycie ich asetów, tak? Czyli brawo, tak należy się zachowywać. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak nowy Player's Handbook wychodził, to pozywali youtuberów za zachwycanie się nowym Player's Handbookiem. Jakby co, claim został już wycofany, ale brawo Hasbro, kolejny świetny ruch, brawo Wizardzi. Tak się buduje popularność. Uff. A jak już jestem przy komentowaniu kolejnych wielkich sukcesów Wizardów i zachwalaniu przyszłości D and D, no bo musi być światła, to wczoraj dowiedzieliśmy się, że Chris Perkins odchodzi z firmy. Tak, to jest ten gość, który jeszcze niedawno zbierał tam awanse i miał uratować całą markę. Także już go z nami nie będzie. Mm, oczywiście, no to były cudowne lata, jest zachwycony, że mógł tam pracować i teraz będzie robił inne cudowne projekty po prostu poza strukturami firmy, kontynuując karierę, ale jakby ktoś mnie pytał, to chłopa wykończyły korporacyjne zagrywki, miał dość ograniczeni. Wiecie jak to jest, kiedy każdy twój świetny pomysł spotyka się z panią Batką z finansów, która mówi, no fajne, fajne, ale to się nie kalkuluje. Także dzięki Kiris, dzięki za twoją służbę i zobaczymy co dalej.